Cześć, witajcie, z tej strony Donix. Przepraszam za taką ciszę na początku filmu, ale musiałem sobie odciszyć mikrofon, bo automatycznie mi się przycisza. W dzisiejszym odcinku, zresztą drugim już dzisiaj, tutaj widzicie takie małe lotnisko, hangar, przepiękne, że w sumie ładne, ale nie mój, to po pierwsze, a jeśli nie moje, to nie, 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 to ble. A to też namiot. I tutaj jest ATC Tower, nie wiem, czy wiecie, o co chodzi. Jeśli nie, to sobie wpiszcie do internetu i może nie dostałem na to zlecenia, ale postaram się to naprawić, bo to jest wręcz przepiękne, cóż nie? Więc no, więc bierzmy się za naprawianie. Tutaj skąd widzę są command bloki, których się nie da zniszczyć, więc też niewiele mam tutaj takich rzeczy do zrobienia, aby móc to zrobić. Więc co by tutaj wybrać? <laughs> Tak, aby pasowało do lotniska. W sumie lotnisko jest głównie z wełny, a wełna tutaj jest i nie pasuje. Dobra, to musimy zrobić po swojemu. To co by tutaj wybrać, co by tutaj wybrać? Oświetlenie to będzie, o, zielonista żabia lampa. Tak, aby się wyróżniało. Na pewno to coś musi mieć też sobie schodki. To będzie na pewno wtedy o wiele lepiej. Weźmy, a nie, dobra, nie, nie, nie. Weźmy piaskowiec i weźmy kalcyt. Zobaczmy, co z tego wyjdzie. Szczerze sam nie wiem, zobaczymy. A tutaj może zrobimy hop, ścieżkę. Hop. I tak, tutaj zróbmy kalcyt, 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 kalcyt. Nie wiem, do czego to służy, po co to jest i po co to moi koledzy zbudowali, ale naprawię im to, może się ucieszą, a może mnie zbanują za niszczenie mienia. To się okaże, chociaż chcę zrobić dobrze, więc mam nadzieję, że mnie nie zbanują. No hop, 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 hop. Hop, hop, hop. Hop, hop, hop. Hop, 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 hop. Płytka, płytka. To, dobra. Nie to. No to jest gładkie piaskowce. Gładkie, o, to jest. No, i jeszcze to weźmiemy.
Hop, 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 hop. Hop, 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 hop. Tak, tak. O, hop, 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 hop. Hop, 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 hop. Teraz musimy ulepszyć tą górę. Tutaj aż tak chyba źle nie jest. Tutaj są takie kolory, to może weźmiemy takie jakieś klapy. O. Tutaj se weźmiemy tak, tak, tak. Hop, hop. Hop, hop. No, jeśli komuś się chce, to niech policzy, ile powiedziałem hop w dzisiejszym odcinku. No i jest. Tutaj hop, hop, hop. Hop, hop. Pięknie. Teraz tutaj se weźmy. Tutaj, tutaj i tutaj piaskowiec. Hop. I teraz dobra, rozbijmy tutaj w ogóle tą część. I tutaj wymyślimy, co by tutaj móc zrobić. Hop, hop, hop. Ja już 5 minut nagrywania filmu. Ja się czuję, jakby to było 2 minuty, jak nie mniej. Szybko to leci, szybko czas leci, szybko życie leci. A potem się dziwimy, dlaczego mamy 70 lat, kiedy myślimy, że powinniśmy mieć 10. Tutaj. O, tak, to jest szkło. To tutaj, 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 tutaj. O, kolejne zadanie dla Was, ile razy powiedziałem tutaj w dzisiejszym odcinku. Tutaj, tutaj, tutaj. Tak zrobimy jeszcze trzeci pasek. O, hop, hop. No. No. Dobra. Aż tak źle nie jest. Nie przesadzajcie. Mogło być lepiej, nie powiem, mogło, ale nie jest aż tak źle. Dobra, tutaj, tutaj.
Tutaj, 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 tutaj. Nie no, no jest, nie jest aż tak źle, no bez przesady. Jeszcze tutaj czekajcie, czekajcie, czekajcie. Tutaj, o, weźmiemy pochodnie, piorunochron i grata. To jest taki lifehack, który każdy Minecraftowiec grający na Creative powinien znać, że tak się oto robi takie dziwne rzeczy. Zawsze. O, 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 jest. Hop. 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 Pięknie. W ogóle nie wiem, kto postawił lotnisko obok wieżowca, ale to już nie moja sprawa. Dobra, no to teraz zobaczmy, jak to od środka w miarę wygląda. Od środka to już sobie zrobią oni sami. No, bez przesady. Hop, hop. Tutaj wchodzimy. Nie jest aż tak źle. Piękny widok na Pociechaną Górę. Piękny widok na domy, w którym w ostatnim odcinku pokazywałem. I piękny widok na budynek obok. Dobra, no to będzie chyba na dzisiaj koniec. Widzimy się najpewniej w następnym filmie lub shorcie, który też będzie w niedzielę, czyli w dzień, w którym będziecie to oglądali. I widzimy się, no, w następnym filmie. Bye bye.